No cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Krakoos. Wracamy do Sniper Elite 5. Jak pamiętacie, wykonałem wszystkie zadania, które zostały mi zlecone. Zabiłem wrednego Sznycla i dowiedziałem się, że jest jeszcze jedna rzecz, którą mogę zrobić.
Can't find anything else.
Tutaj w tym budynku jest jakiś... Muszę wyeliminować instruktora języka angielskiego, który szkoli młodych Niemców, żeby posługiwali się idealnym angielskim i udawali Anglików we Francji w tajnej operacji Kraken. Zdobyłem dokumenty, a jak mówię, zabiłem tego jakiegoś Frischa, czy jak mu tam. I teraz mam do wyboru albo iść do punktu ewakuacji, albo wykonać to poboczne zadanie. A ja raczej nie odpuszczę, więc jestem gdzie jestem i powoli będę zdążał do tego punktu, gdzie jest instruktor języka angielskiego. Jeszcze nie wiem, jak tam dojść, jak tam trafić, ale w sumie mogę chyba to zostawić. O, tu jest jakiś znowu. Mam nadzieję, że nie idzie jakoś tu wysoko. O, chciał sobie usiąść, odpocząć. Okej. No to teraz może odpoczywać. Tu jest taka kaplica, w której już byłem i mam zaznaczone kilku zawodników. Tam jest ich sporo. Trzech albo czterech. Jest oficer i chętnie bym się ich pozbył, bo nie lubię zostawiać nierozpoczętych spraw. O, ale tam mnie...
Okej. Tam jest oficer. Tam znowu idzie jakiś gość. Musiałbym znaleźć dobry timing. Czyli znaleźć taki moment, gdzie ich wszystkich mogę dopaść za jednym razem. Nie będzie to łatwe. Ten jest tam, ten jest tam. No, ten mnie może zauważyć. Ale udało mi się to zaskakująco sprawnie. No, jeśli ten zauważy ciało, podejdzie, to wtedy stanie się moją kolejną ofiarą. Zaraz. Ale mam nadzieję, że tamten się zaraz odwróci. No ale co, ten nie widzi martwego oficera? Serio? <laughs> Nie, no tutaj leży stary. No nie. <laughs> No to w takim razie to jest tylko kwestia czasu. A tego też nie zostawię za sobą. Okej. I tutaj w miarę, z tego co wiem, to już są wszyscy. Teraz jak się dostać do tego... O, tu jest jakieś przejście. Problem jest taki, że Tutaj jeszcze nie byłem i nie zostawiłem za sobą sterty trupów. Co oznacza, że muszę być ostrożny. Tu mogą być goście w każdym miejscu. Tam. Okej. Nie wiem, gdzie tu. Muszę, jak będę mógł... O, tam jest jakiś. Czyli tego. Tam jest... Nie wiem, czy to jest w środku już. Muszę być ostrożny. Ten teraz widzi tego. Okej, teraz go nie widzi. Chowam go szybko. Nie wiem, gdzie tu... <clears throat> Gdzie tu można wejść tędy?
God damn it, you've killed us all again, Frank.
What is all this?
What?
Co to jest?
Something to do with Kraken?
Three beers. Three!
Isn't it just some kind of weapon?
This three! Not the German three! If an FBI agent spots that, we're done for.
Ah, damn it all. No one's going to pay attention to something that small, are they? Oh, well. I'll just tell my wife not to worry then.
Kurczę, jeden granat by teraz załatwił sprawę, tylko nie wiem, jakbym wtedy uciekł.
Worry, honey. Everyone orders 3 beers like this in America.
Nie wiem, czy ryzykować.
Fine, fine. There.
O. Najwyżej wczytam grę.
You take the lead then, if you're good at this. No. I know how. Mal irgendwo stationiert sein muss.
To chyba załatwi sprawę z tym gościem. Muszę uciec gdzieś. Nie wiem gdzie. Wszędzie mnie będą szukać. Tam jest gość, ale tak jakby w ogóle nie był zainteresowany tym, że przed chwilą wybuchł granat gdzieś w pobliżu. O kurczę, idzie następny.
Mam nadzieję, że tamten zdąży się odwrócić. Okej, tam mnie ktoś zauważył. Nie chciałem, żeby wszczynał alarm. Okej. Nie wiem gdzie uciekać. Tam mam... Tam są... Wykonałem zadanie. Tu są jakieś dokumenty. Może... Tylko nie wiem gdzie. No do góry nie mogę iść. Ale tam mogą być znowu te dokumenty. Okej. Tak, tu coś jest. Jakiś klucz. To mam. Jeszcze tu coś jest, takie niebieskie, ale nie wiem. A, tutaj jest safe. Dobra, spróbuję to zebrać. Nie wiem, czy się wszyscy... Aha, muszę prąd odpalić. Jak coś, to... Teraz mam tłumik karabinu. Okej. Chyba nikt nie zwrócił na to uwagi. Miałem chyba klucz. Zebrałem jakiś klucz. No dobra, to muszę zrobić jeszcze jedno. Dobrze, że znalazłem gdzieś. Chyba nawet nie pamiętam kiedy. To już na pewno przykuje czyjąś uwagę. O! Ale co, aż tak byłem blisko? Nie wierzę. A tutaj nie ma nikogo. Czyli chyba jestem na dobrej drodze.
Ale tu nic nie ma. A nie, dobra, jest zejście, okej. Tam nikogo nie ma na dole? Czyli to by była dobra droga, żeby się dostać tutaj. Jeszcze sprawdzę raz, ale nie ma. Tam jest coś żółtego. A, to jest to do wysadzenia. Dobra. Samolot przelatuje. No nie ma tu nikogo. Niesamowite. A może to tutaj, do tego mam klucz. Okej. Granaty mam. Co to jest? To nie potrzebuję. O. Mogę użyć wytrychu. O, tam jest ktoś. To jest chyba snajper. Oni mają takie... Okej, nie spodziewa się to mnie kompletnie. A tu jest kolejne zejście, ale tam słyszę kogoś na dole. Gdzieś tu ktoś był. A jest. No właśnie, tak mi się wydawało, że jak nasłuchiwałem, to ktoś tu był. Szkoda, że sam się nie mogę schować tam. Ciekawe, jak daleko on tu... A, nie idzie daleko. Czyli wydał na siebie wyrok śmierci.
I dobra, to już jest niedaleko, już jestem praktycznie... O! Nie wy... Coś tam znaleźli. Jakieś ciało. O, tam jest gościu jakiś. Myślałem, że tu już nie będzie ich tylu. Mogłem się go pozbyć. Dobra, on teraz idzie na górę. A jak ja mam tam dojść? I gdzie w ogóle? Tam gdzieś muszę dojść. Ale już jest niedaleko. Już jestem bliżej niż dalej. Teraz muszę... O, chyba tędy. Nie ma tu nikogo, ale tu jest jakiś biały placek, co oznacza, że jakiś żołnierz jest przede mną. A, tam jest. Strzał w oko. Czy to już jest... A nie, to już dalej. Okej, myślałem, że tutaj już jest zejście. Dobra, teraz to już choćbym miał całą armię napotkać, to się przebiję. Ach, mogłem tego też ściągnąć. Nie wiem, gdzie on teraz pójdzie. A, tu, okej.
A tam jest jeszcze jeden. A ja muszę zejść na dół tutaj. O, tu jest jeszcze gościu. Jeszcze tak na koniec. Żeby już było. Okej. I gdzie tu? A. Do łodzi. A, okej. Dobra. Jak duch. Jak duch. O, jeszcze tutaj był? Serio? W życiu bym się tutaj nie spodziewał. No dobra, no ale to mógł być gdzie indziej. Okej. Okay. Nie była łatwa ta misja, ani krótka, ale zakończona sukcesem. Proszę spojrzeć. Rozpracowałem operację Kraken samotnie.
Fairburn executed successful infiltration and exfil of Beaumont Saint-Denis.
Der Schatten war in Beaumont-Saint-Denis und wir haben ihn verloren?
<laughs>
Wahrscheinlich. Wir müssen vom Schlimmsten ausgehen, dass er von der Fabrik in Martresac weiß.
Verdoppeln Sie die Sicherheit. Die Fertigung muss laufen. Operation Krake wird nicht durch einen einzigen Mann gefährdet werden.
Nie wiem, czy zauważyliście, ale po aktualizacji, która była dzisiaj, zniknął mi polski język znowu. Czyli wszystko wróciło do normy. Spróbuję jeszcze raz tak zrobić, jak ostatnio. O, 3 gwiazdki dostałem. Opcjonalne to i zabiłem Richtera. Okej. Nieźle, nieźle. Myślę, że to trochę mi to zajęło. Jak się gra pierwszy raz, to się nie zna tych wszystkich takich przejść drobnych i zasad. No ale wracając, spróbuję się zalogować na polski region, włączyć grę, żeby mieć polski język i wrócić na angielski. Zobaczymy, czy to zadziała znowu. Bo póki co nie ma polskiego języka, co jest ciekawe. Chyba że to naprawili. Że aktualizacja tam było chyba bodajże 500 mega update, że to naprawił. Dobra, no to dzięki. Tyle jeśli chodzi o Spy Academy, czyli to jest która trzecia misja Sniper Elite 5. Do zobaczenia w kolejnej misji, czwartej. Zobaczymy, jak ona wygląda i jak mi w niej pójdzie. Pewnie tak samo topornie. Trzymajcie się. Hej.